Sławku, mamy pacjenta zdiagnozowanego, objawowego, uszkodzoną łąka, łąkotkę przyśrodkowa, a jednak chciałbym mieć pewność, że on faktycznie wymaga zabiegu operacyjnego. Wysłam go do Ciebie. Co z nim robisz, jak długo z nim?
Myślę, że jak, jak długo? Na pewno nie mogę zbyt długo, ponieważ jeżeli jest to sportowiec, on czeka na szybki powrót do gry sportowej, do walki sportowej, ale zakładam sobie minimum trzy zabiegi. Myślę, że to powinno być około sześć, około sześciu tygodni maksymalnie, ponieważ tyle przebiega naturalna regeneracja tkanek, gojenie się tkanek, jeżeli jest to uszkodzenie w strefie czerwonej. Ale robię taki kontrakt z pacjentem. Nie pomogę, wraca do ciebie, a potem będzie mieć znacznie więcej pracy po twoim działaniu, więc myślę, że my się tutaj zazębiamy.
Tak jest.
Więc moja praca polegająca na poprawie elastyczności, siły mięśniowej, czucia, koordynacji nerwowo-mięśniowej jest w pewien sposób ograniczona, ponieważ ona zależy od wielkości urazu i od swoistej sensytyzacji układu nerwowego danego pacjenta, bo sam widzisz, że czasami rozorana łąkotka, pacjent przychodzi, a gdzieś mnie tam boli, a czasami niewielkie uszkodzenie powoduje mega ból, ponieważ każdy inaczej, każdy pacjent inaczej odczuwa uszkodzenie tkankowe.
Ale... Oczywiście, oczywiście. Dokładnie, dokładnie, ale ten czas przepracowany, ten twój czas przepracowany z pacjentem, nawet jeżeli nie daje żadnego efektu i wysyłasz go do mnie, też jest dla mnie bardzo cenny, ponieważ y, upewnia mnie, że pacjent faktycznie wymaga artroskopii. I wtedy ja w trakcie artroskopii e, no muszę podjąć decyzję, czy łąkotkę resekować, oczywiście jeżeli już podejmuję taką decyzję, usunąć dokładnie, czyli staram się, jeżeli już muszę to zrobić, staram się oczywiście zrobić to jak najmniej inwazyjnie, czy jeżeli są ku temu dobre warunki, podejmuję decyzję o szyciu. Tylko pamiętajmy, że szycie ma pewne swoje duże ograniczenia, a mianowicie uszkodzenie powinno być w strefie czerwonej, kiedy w większości przypadków uszkodzenia są w strefie białej, czyli w nieunaczynionej strefie, oraz to uszkodzenie powinno być w miarę świeże. Tutaj źródła podają różnie, ale generalnie do tego okresu sześciu, ośmiu, czasami dwunastu tygodni jest ten czas najlepszy na szycie. A potem niestety szansa na zrośnięcie się, nawet po założeniu szwu na łąkotkę, jest mała i bardzo często bywa tak, że ta łąkotka się nie zrasta, ona jakby funkcjonuje prawidłowo tylko dzięki tym nitkom, które trzymają tą łąkotkę, a przy większym obciążeniu, przy jakiejś dużej aktywności sportowej, no mówiąc kolokwialnie, nitki pękają i mamy od nowa problem.
W związku z tym szycie łąkotki może być straconą szansą i płonną nadzieją dla pacjenta?
Oczywiście, że tak, przy czym jakby podkreślam, e, Save the meniscus, czyli rzeczywiście staramy się tą łąkotkę ratować, zachować, jak najmniej usuwać, ale jeżeli już są, są ku temu jakby wymagania, jeżeli ta łąkotka nie spełnia warunków szycia, lepiej usunąć tą łąkotkę, co spowoduje szybszy powrót pacjenta, sportowca do pełnej aktywności.
I teraz wchodzimy od razu w nowy problem. Pacjent po szyciu łąkotki, po usunięciu łąkotki trafia szybko do sportu, wraca, aczkolwiek niestety traci ten bardzo ważny aspekt, że łąkotka rozprowadza obciążenia po całej chrząstce kolana, oszczędzając tą chrząstkę, zapobiegając zużyciu.
Tak jest.
Ale sportowiec, który chce szybko wrócić,
Dokładnie. Dokładnie. To jak w życiu, są i plusy, i minusy.
pójście na skróty powoduje, że szybko wracamy do sportu, ale nie myślimy perspektywicznie.
Dokładnie. Musimy być tego świadomi, że jeżeli mamy zawodowca, który wraca jak najszybciej do sportu, to rzeczywiście czasami y, usuwamy tą łąkotkę, wiedząc, że to oczywiście przyniesie pewne y, konsekwencje, ale jakby zapewniamy tą ciągłość sportową. Z drugiej strony, jeżeli mamy pacjenta, y, któremu aż tak bardzo na czasie nie zależy, walczmy o tą łąkotkę, bo jak wiemy, łąkotka pełni swoje bardzo ważne funkcje, no zabezpiecza jednak staw.
To co potem? Pacjent po szyciu łąkotki trafia do nas. Kiedy możemy obciążać pacjenta? Bo pacjenci wyrywają się, chcą jak najszybciej obciążyć pełni staw kolanowy. My mamy świadomość, uwaga, uwaga, bo ta łąkotka się rozejdzie, jeżeli obciążymy ją.
Mhm.
Jakie są Twoje rekomendacje, bo Ty to widzisz w artroskopii? Myślę, że to będzie bardziej obrazowe dla pacjenta niż ja to.
Jeżeli, jeżeli szyjemy łąkotkę, wiadomo, no ten czas jest, czas jest znacznie przedłużony. My musimy bardzo często nawet na jakiś czas zablokować kolano. Pacjent wraca powoli. Ten powrót do takiej pełnej aktywności sportowej powinien nastąpić między dwunastym a nawet dwudziestym czwartym tygodniem. Zupełnie rzecz wygląda inaczej w sytuacji resekcji łąkotki. W jakimś tam minimalnym usunięciu łąkotki pacjent generalnie może wrócić bardzo szybko. To są kwestie opanowania obrzęku, opanowania krwawienia po zabiegu.
Trzy tygodnie?
W wielu wypadkach nawet trochę, nawet trochę szybciej.
Świetnie, więc myślę, że decydując się na szycie łąkotki, fizjoterapeuci szczególnie muszą uważać i pacjenci na to, żeby nie przyspieszać. Natury nie oszukamy i musimy poczekać na mechanizm gojenia się tkanek i zgodnie z tym stopniowo wprowadzać obciążenia polegające na szybkości, wadze i wyhamowaniu.
Dokładnie. Czyli znowu współpraca.
No a znowu ponownie współpraca.